Mr. Dannyx for the win i w dzisiejszym odcinku wraz z githelloxem gramy w The Escape Together, Brown's House Chapter 1.
Witam serdecznie i lecimy!
Easy, tak, wszystkie te rzeczy.
Dobra, jesteśmy w jakiejś szafie.
There is something in the house.
Szafie.
I need to find my sisters and get the hell out of here.
Gitek, ale ty wiesz, że będziesz musiał na chwilę zejść też na dół, bo na dole jest też plecaczek. Szafy.
Skąd ty to wiesz? Dopiero co gramy w tą grę, a ty już mi mówisz o czymś.
Good thing it's still working.
Na dobrą, prostą logikę plecaczki ci zwiększają w takich gierkach pojemność ekwipunku. Tu gdzieś kluczyk.
Dobra, czego teraz szukamy, Danielo?
Kluczyka, by wyjść z pokoju. Chłopie, on <laughs> leżał na książce.
<laughs> Ty zauważyłem tego.
Dobra.
Dobra, dawaj, idzie.
Wychodzimy. Kolejny kluczyk. A. Już zrobiłem za ciebie robotę i ci otworzyłem drzwi do garażu.
There's gonna be something useful here.
Kluczyk i ta.
Ej, mam jakiś, nie wiem co to jest, jakiś tablet?
Ej, to jest laptop. Ty trzymasz laptop.
I co teraz z nim mam zrobić?
Ej, chłopie, idź do garażu i zatankuj auto.
A, to musisz mi... A, czekaj, kanister.
Położyłem ci tam benzynę. Znaczy no, nie można powiedzieć, że położyłem, zostawiłem.
A, jest, no. Dobra, dzięki.
There is still some gasoline left.
Czekaj, bak z której strony samochodu jest?
Z lewej strony z tyłu. Dobra, tak jak było ustalone przed odcinkiem.
A, tu. No jest.
Ja po lewej stronie, znaczy ja na dole, ty na górze.
O, shit, ona zaraz przyjdzie.
Ej, weź tu chodź na chwilę na dół, bo tu jest plecak, a plecak ci pomoże mega.
Ziomuś, ja tu tankuję. Dobra, zatankowane.
No to jak skończysz?
To do szafy chyba.
Ale chodź tu po plecaczek, bo ja ci go nie wezmę. Nie mogę.
Ale czekaj, bo może zaraz przyjść ten.
Mam...
Ta, byłem w szafie. A co, coś się stało?
Nie no, bo jakby cię zaatakował, a ty byś nie zdążył do szafy, no to...
Gdzie jest plecak?
Tu, tu. Tak na wszelki...
Ta, ej, co daje laptop?
Musisz go otworzyć i tam masz jakieś informacje. Czemu ja słyszę przyspieszone bicie serca u ciebie?
Nie wiem. Tu są jakieś kody. Coś ci jest potrzebne?
Potem będzie potrzebne.
Dobra.
Ty, kluczyk.
Fotos. O!
Ej, achievementa dostałem, ty. Masz śrubokręt?
Nie. Jezu, człowieku! Krzyż, krzyż!
To weź. Ja śrubokręt biorę.
Śrubokręt.
Chodź na dół.
I read this wire when going down to the basement.
Ale tam jest tylko jedna szafa, chłopie. To gdzie ja się schowam, jak zaatakuje mnie? Coś było? Panie!
Uuu!
Panie! Kurde!
Na dół, na dół, na dół, na dół.
Na speedzie. Na speedzie lecę.
A opona gdzie?
Opona jest w tym takim pokoju, gdzie otworzyłem drzwi.
Dad's phone might be something useful.
Mam telefon. Gdzie? Jakiś kod do telefonu potrzebuję.
Mam oponę, zaraz ci przyniosę. Ale teraz jest atak!
Dobra, chowam się. Daj mi tą oponę, no.
Ech.
To masz ty telefon i laptop.
Masz. To weź tę oponę, chłopie.
We were
Wziąłem.
Jaka ona duża.
supposed to set this wheel with my dad this
Czekaj.
Idę, idę.
weekend.
Zostawię tutaj pilot.
I may need a car jack.
Panie!
I may need a car jack.
Panie! Uciekaj! Uciekaj! Bo nie idź tu! Żeby zamontować koło, musisz wziąć też podnośnik.
A gdzie jest podnośnik?
Tam, gdzie tankował, tam gdzie jest otwór do tankowania.
O shit!
Nie zgadnę. Zaatakowało cię.
Tak?
No to!
A, tu jest, widzę, widzę.
To!
Thank God.
Instaluję.
O Jezu, tego nie słyszę.
Dawaj, dawaj. Mamy koło. Trzeba przykręcić.
No w tej skrzynce, panie, no co ty nie widzisz?
Jest, jest, widzę, widzę, no, widzę.
Przekręcaj to teraz. Mam kolejny kluczyk.
Nice, nice, nice.
Ale kurde, nie mam co zostawić. Dobra, wiem, mam pomysł.
Dobra, idzie. Poszło. Przykręcone.
Dobra.
I can open the trunk once the car will be unlocked.
Kurde, nie możemy otworzyć auta, potrzebujemy klucza od auta, stary.
Weź daj telefon.
Spoko, masz. Każą się połączyć z netem. Dobra, dawaj, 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 dawaj ten keycard, włączamy prąd.
Dobra, let's go, let's go. Trzeba się z netem połączyć. Czekaj, to ja się schowam w szafie. KKK 5246 5246 5 2 4 6. O, dobra, jestem connected.
To co? Do sejfu zaraz?
Nie otwieraj. Czekaj. Nie jeszcze.
Czekaj, ja pilota wezmę.
It's gonna be garage remote.
Dobra.
I can use it to unlock the gate.
K6 K6 3 3 1. O, dobra.
Gates won't open.
To nie, nie.
I'll try to break through using a car.
To nie. O! Zamykaj drzwi.
Dobra. Daniel.
Co?
Pisze mi, że nie możemy otworzyć krat i każe nam zepsuć samochodem to.
Mhm. No dobra, 3064.
Ciekawe, co?
Chłopie, ja się tak wystraszam, że ten 3064 3104 3104. Jest! Kluczyk do auta!
To dawaj, odpalamy.
Mówiłem, że będzie w sejfie. Ej, bo zaraz będzie atak, weź się w szafie tak na wszelki.
Dobra, to czekamy teraz do ataku i zaraz się widzimy koło samochodu.
Drzwi się O, dobra! Siadaj. Zamykaj drzwi.
Jedziemy!
Czekaj. No nareszcie jedziemy.
Dawaj, odpalaj to!
Musisz zabrać te, musisz podnośnik zabrać spod koła.
O shit, zapomniałem.
Ci pojechał chłopie i ten. I by był chuj, a nie ten.
Mam, mam!
<laughs> Jedziemy z podnośnikiem.
Jedziemy!
Let's go. Jedziemy. Musiałem jeszcze raz.
Jedź! Dobrze.
Gotta try this again.
Dawaj jeszcze raz!
Dobra.
It's working. Keep it up.
Dawaj!
Ej, akurat cię zrespił, jedziemy.
Almost there.
Jeszcze raz. Przejechałem tak przez stworzenie.
Need to hide. Hurry.
<laughs> Lecimy, let's go!
Udało się! Woo! Widzowie, mamy to, uciekamy.
Let's go! You have managed to escape. I prawdopodobnie dojechaliśmy do czarnego niczego, gdzie się rozbiliśmy i trafiliśmy do chapteru drugiego, ale to już będzie oczywiście w następnym odcinku, bo teraz żegnamy się z wami. Mam nadzieję, że się spodobało. No to co? Poł i cześć!
Yo, siemano!
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind?